Witam Was serdecznie, moi kochani, witam Was na cotygodniowym czytaniu horoskopu. I zaraz będziemy zaczynać, już momencik. Dla barana. No kochani, no los baranowi jest w tym tygodniu przychylny. Wszystkie sprawy związane z uczuciami wyglądają bardzo dobrze. Wszystkie sprawy związane z partnerem wyglądają bardzo dobrze. Możecie tutaj zaufać losowi. Jeżeli macie taką wewnętrzną potrzebę porozmawiać z kim bliskim, porozmawiajcie w tym tygodniu. Dobrze też wyglądają sprawy finansowe. Wszystkie sprawy, które są związane z pracą, z inwestycją, z zakupami, wyglądają dobrze. Mhm. Ja tylko Wam przypomnę, że to jest takie bardzo ogólne czytanie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, jeżeli chcecie zapytać o przyszłość, o przeszłość, zapraszam na indywidualne sesje. Umawiajcie się z moją asystentką Agnieszką i możemy wtedy zajrzeć głębiej w los, który yy, Wam, w informacji, które los Wam niesie. Dobra, popatrzmy teraz na byka. Popatrzmy na byka. Co w tym tygodniu u byka? A w tym tygodniu u byka yy, walet buław. Jakieś zmiany, jakieś informacje. Walet to są zawsze informacje, ale w tym wypadku yy, wiążą się z jakąś zmianą, z jakimś yy, przedsięwzięciem i z waszą taką determinacją. Yy, Nie chce nam się podjąć jakiegoś wyzwania, ale jeżeli to wyzwanie podejmiecie, ono doprowadzi was do sukcesu, moi kochani. To byłby byk. Teraz bliźnięta. Mhm. A u bliźniąt w tym tygodniu, moi drodzy, ha, w tym tygodniu dwójka pucharów, czyli wszystko, co się zwiąże z związkiem, z, wszystko, co się zwiąże z partnerem, yy, bardzo dobrze wygląda. Natomiast jeżeli yy, czujecie, że yy, brak Wam yy, jakiegoś zorganizowania, determinacji, siły, musicie to w sobie pokonać. Musicie iść do przodu, bo w momencie, jeżeli już dojdziecie do tego punktu, tam czeka na Was sukces, czyli osiągnięcie celu. Rak. Wow! I karty nam się sypią. I karty nam się sypią. Rak. Co u raka?
A u raka? A u raka mamy związek. Mamy oświadczyny, mamy coś, co jest związane z uczuciem, z miłością, z nadzieją. I możecie śmiało tutaj, moi kochani, zaangażować się w tego typu przedsięwzięcia. Mamy też waleta. Walet buław. On potrafi narobić zamieszania, on potrafi nas tutaj um, sprowokować do jakiegoś działania, ale ponieważ przez to, co Wam wcześniej powiedziałam, te działania Wasze muszą być przemyślane. Nie możecie się dać sprowokować. Ale działania jak najbardziej są wskazane pod tym względem. Mamy też królową, królową monet, czyli mamy, yy, mamy tutaj bardzo dobrą pasę, yy, wszelkie inwestycje i zakupy. Mhm. Lew. Co u lwa? A u lwa w tym tygodniu wszystkie sprawy, które są związane z domem, czy to są inwestycje, czy to są jakieś sprawy związane z członkami tego domu. Macie szansę, macie szansę tutaj przeprowadzić wszystko po swojej myśli, czyli wszystko to, co jest związane z domem, z członkami tego domu, może Was doprowadzić do tego celu, który sobie gdzieś tam założyliście. Jest też taka determinacja przy tym wszystkim. Pokazuje się piątka pucharów, czyli takie wahanie, czy my dobrą drogą idziemy. Tak, dobrą drogą idziecie. To jest bardzo dobra droga. Wystarczy tylko w tej drodze dotrwać. Panna w tym tygodniu. Panna. Panna. Karta kochanków, karta księżyca. Moi drodzy, jeżeli, moje drogie panny, jeżeli coś było dla Was y, nieosiągalne, jeżeli wydawało Wam się, że coś jest z boku, gdzieś w tyle, y, że nie macie pewności y, odnośnie partnera, odnośnie osoby, y, którą jesteście zauroczeni, odrzućcie od siebie te wahania. Karty Wam tutaj sprzyjają, ale zalecają ostrożność. Zalecają ostrożność. Mhm. Waga na ten tydzień. <clears throat> Waga. Hmm. Walizki spakowane, moje kochane wagi. Pewnie przed Wami czas wypoczynku, czas wakacji, czas y, takiego wytchnienia. Dobrze jest z tego skorzystać. Jak najbardziej y, dobrze jest ponieść się na tej fali, na fali takiego lajtu, takiego y, luzu wakacyjnego. Y, dajcie sobie odpocząć. Dajcie sobie odpocząć, bo te cele i te zamiary, w który, do których zmierzacie, osiągniecie. Ten sierpień, pomimo wszystko, jest takim pomostem. To wszystko zadzieje się na początku września, na przełomie sierpnia i września. Wszystkie sprawy związane też z remontem, z przygotowaniem dzieci do szkoły, załóżmy, i z jakimiś zakupami też wyglądają u Was bardzo dobrze. Mhm. Skorpion. A u skorpiona proszę bardzo, moi drodzy, uczucia. I te uczucia są w, w nadziei, w takim oczekiwaniu. I teraz tak, jest przy tym karta księżyca, karta tajemnicy, karta czegoś, co stoi w cieniu, karta wieści, psy wyją, coś się dzieje, prawda? Czy jakieś informacje do, do Was będą dochodzić odnośnie kogoś, kim jesteście bardzo zainteresowani od serducha. I jest też przy Was takie zmęczenie, taka determinacja. Moi drodzy, jeżeli to jest tylko w Waszej głowie, jeżeli się tego pozbędziecie, jeżeli wyjdziecie na szersze wody, jak najbardziej wszystko jest w zasięgu Waszej ręki. To tyle dla skorpiona. Teraz strzelec. Co u strzelca? Poczujecie przypływ energii. To jest taka moc, taka siła, która Wam daje możliwość dojścia w tym tygodniu tam, dokąd zmierzacie. Jest też bardzo, bardzo dobra karta, jeżeli chodzi o przepływ pieniędzy, o energię pieniądza, czyli wszelkie zakupy, wszelkie inwestycje, wszelkie e, polisy, wszelkie remonty, to co się wiąże z, z pieniądzem, w tym tygodniu są jak najbardziej dla Was wskazane. Jest też karta maga, czyli kogoś, kto się zbliża w Waszym kierunku albo już jest przy Was I y, to jest taki czaruś. On was chce oczarować. On chce przekierować waszą uwagę. E, czy on ma złe intencje, ta osoba? Niekoniecznie, ale zaliczę, y, ale y, zalecam czujność. Zalecam tutaj czujność. Koziorożec. Koziorożec. Dotarcie do celu. Moi drodzy, tam, gdzie zmierzacie, dotrzecie. Tam te cele, które stawialiście sobie na ten tydzień, zostaną osiągnięte. Bardzo dobrze też wyglądają uczucia, bardzo dobrze też wygląda karta pieniądza. Czyli wszelkie finanse w tym tygodniu u Was są bezpieczne. Wodnik. Mhm. U wodnika. A u wodnika, a u wodnika, moi kochani, nowiny. Nowiny, które <clears throat> wiążą się z emocjami, które wiążą się z uczuciami, które wiążą się z kimś, który jest Wam bliski. Takie to nowiny w tym tygodniu dostaniecie. Dostaniecie też takiego powera do działania. Coś Was bardzo zmotywuje do tego, żeby przejść do przodu. I to takie parcie do przodu przez cały tydzień będzie Wam towarzyszyło, moi kochani. Tutaj mamy też królową pucharów. I ta królowa pucharów mówi nam o tym, że możecie liczyć na stabilność, na stabil... Oj kurczę, karta mi spadła, już momencik, zaraz sobie podniosę. Na stabilność i dobrą radę kogoś, kto jest przy Was blisko. Ryby. A co u ryb? A u ryb, moi kochani, wizyta kogoś sprzed lat. Wizyta kogoś sprzed lat, kogo dawno nie widzieliście, dawno nie mieliście z nim kontaktu. Jest szansa na odnowienie tej relacji. Jest też przemyśl, są też przemyślenia, które dotyczą spraw, które były wcześniej, spraw minionych, które wydawałyby się, że są zakończone, a tak naprawdę nie są zakończone. Jest też szczęście w domu, stabilizacja w domu, I to jest taka stabilizacja i uczuciowa, i finansowa. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o czytanie dla Was, dla wszystkich znaków zodiaku. Ja się z Wami żegnam. Do następnego razu.